Witajcie, to jest kanał Buty Nie Grają, ja jestem Patryk, a tutaj porównamy dwie parki butów zawodników grających w słonecznej Kalifornii. Chciałem powiedzieć w stolicy, ale stolicą jest Sacramento, z tego co sobie... Chyba tak. Czy Anaheim? Nie pamiętam, nie chcę mówić, nie chcę kłamać, nie jestem specjalistą od geografii Stanów Zjednoczonych. Jeśli ktoś wie, to niech napisze w komentarzu. Największego i najbardziej znanego miasta Kalifornii, czyli Los Angeles. Tutaj mamy buty LeBrona Jamesa, Jamesa, Los Angeles Lakers. Tutaj Paula George'a, czyli Los Angeles Clippers. Ale zanim przejdziemy do samego porównania butów, pamiętajcie zostawić subskrypcję na kanale, żebyśmy dobili do tego tysiąca wreszcie, jeśli tego nie zrobiliśmy jeszcze, ponieważ nagrywam trochę wcześniej. I pamiętajcie zostawić lajka pod filmem, żeby się zgadzały zasięgi i wszystko, i żeby kanał się rozwijał. No i napiszcie w komentarzu, które buty wy byście wybrali i dlaczego mam rację. Oraz jakie porównania butów chcielibyście jeszcze zobaczyć na kanale. Pierwszą kategorią, którą zazwyczaj porównuję, jest cena do sztosa. Ceną, no tu jest pięćset złotych, tu jest osiemset dwadzieścia. trzysta dwadzieścia i to minimalnie różnicy, bo pomiędzy największymi cenami, czyli tutaj dziewięćset pięćdziesiąt, jest to cena czterysta pięćdziesiąt złotych różnicy. No, więc cena dość wysoka. No ale nic się na to nie poradzi. Czasami za pewną poziom jakości trzeba płacić. Jeśli chodzi o sztosy, to powiem Wam szczerze, tu są trzy. Trzema sztosami są trzy kolorystyki Gatorade'ów. Czwarte w Europie się nie pojawiły, a też mi się bardzo podobały. To jest akurat C W All Star. Mam jeszcze pozostałe dwa, czyli to pierwsze e, niebieskie oraz to białe. Tutaj mamy Future Air, mamy mister Smash Hammer, mamy Monstars, mamy trzy C W Graffiti, e, mamy mm, I Am More Than The Athlete, mamy James Gang, mamy Uptempo, mamy to całe czerwone University Red, którym bardzo wiele osób się jarało. Cóż, no na pewno jeszcze jakiś pom-, e, mamy to z dwa K, które było tylko jeśli znalazłeś tam bilet i tak dalej. Mamy to dropione podczas All-Star Game'u, więc no tych C W LeBronów jest zatrzęsienie. I tak naprawdę nie, no da się dorwać te buty już za pięćset złotych. Naprawdę. Jeśli osiemnastki jesteś w stanie, no powiem szczerze, L A by Night można było kupić teraz na promkach za sześćset złotych.
No to sto złotych różnicy między tym a tamtymi, a tych poniżej ceny retailowej nie kupisz. No to sorry, ale LeBrony za sześćset złotych to jest już dobra cena. Tutaj no pięćset złotych, no to jest ok cena za te buty, bo to są dobre buty, nie żebym hejtował, ale no porównując ilość sztosów i że sztosy możesz kupić poniżej retailu, tu nie ma opcji, no to zdecydowany punkt leci do LeBronów i mamy tu jeden zero. I teraz przejdźmy do drugiej kategorii, czyli amortyzacji. Tutaj mamy poduszeczkę po całej długości. Ja na przykład jestem mega fanem tej amortyzacji, ale wiem, że ona ma wielu hejterów, ponieważ wielu ludziom robią się bąble i pęka ten zoom. I to jest problem. Mi nie pękł żadnej z trzech par. Wiadomo, yy, większość ludzi jak ma jakieś buty do gry, to gra w nich pewnie ze trzy razy w tygodniu, albo i więcej. I, a ja gram, no powiedzmy w tygodniu od trzech do pięciu razy, może czasami trochę więcej. I zazwyczaj za każdym razem w innych butach. No, u mnie buty to mają tydzień odpoczynku na, między grami. Więc no, to jest inne zużycie butów, inne zużycie materiałów, ja zdaję sobie z tego sprawę. Ale dla mnie ta amortyzacja jest kotem. Ale nie takim kotem jak LeBrony. LeBrony dla mnie są kompletnymi kozakami. Ja uwielbiam amortyzację w LeBronach. Dla mnie ona jest mega. I dlatego LeBrony jednak muszą wygrać poza z P G, których amortyzację ogólnie oceniłbym na drugie najlepsze po LeBronach siedemnastkach, podkreślam, high. No. I leci tutaj punkt i mamy dwa zero. Następna kategoria, czyli trakcja. Muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o grę na czystej hali, bo w obu grałem tylko na czystej hali, to obie są w miarę git. No, znaczy są dobre trakcje, naprawdę. Bardzo fajnie się kleją do parkietu. W tych grałem na zakurzonej i nie było lipy, naprawdę było ok, a słyszałem, że w LeBronach na zakurzonej jest problem. I patrząc na to, jakie są podeszwy i jaki jest bieżnik w danych butach, domyślam się, że no, czym to jest spowodowane. I trakcja w butach tych dwóch jest na bardzo po-, fajnym poziomie, na pewno na czystych halach, ale w ogólnym rozrachunku trakcja P G Będzie stała odrobinę wyżej i będzie zdecydowanie lepiej się kleiła na parkiecie. Na pewno nie polecałbym w nich grać na betonie, ponieważ znam chłopaków, którzy grali na betonie, czy na tartanie, czy gdzieś i tam już było tak średnio. Bardzo średnio, tego bym nie polecił, ale mimo to i tak zdobędą ten punkt, w takim razie będzie dwa jeden. Jak zrobiliśmy trakcję, amortyzację, przejdźmy do wygody. Wygoda. To jest ciężki temat, ponieważ te buty ogólnie są wygodne. Nie można tego powiedzieć. Problem jest jedynie z dopasowaniem rozmiarów. Rozmiary w tych butach to jeden albo pół rozmiaru. Widziałem ludzi, którzy półtorej rozmiaru musieli brać w górę. No, nie jest to komfortowa opcja, jeśli o tyle musicie dobierać rozmiary butów większe niż to, co macie. No bo no jednak macie, na przykład w aplikacji Nike, macie zapamiętany swój size i oni automatycznie będą wam wybierać ten size i musicie zmienić. I przez przypadek możecie nawet kliknąć i kupić ten sam size. No cóż, za gapiostwo się płaci, ale no fajnie jakby ten fit był troszkę odrobinę lepszy. Jeśli chodzi o wygodę w LeBronach, ja ją uwielbiam. Dla mnie mega wygodny but, bardzo propsuję. Nie mam tu nic do zarzucenia, jeśli chodzi o wygodę w tym bucie, dlatego no niestety albo stety, punkcik leci do LeBronów i w tym momencie jest trzy jeden. I już LeBrony zaorały P G, ale jest jeszcze ochrona stawów. I tutaj, no tak, but jest większy, ma lepszą amortyzację, jest wygodniejszy. Tutaj zdecydowanym plusem jest trakcja i owinięcie stopy. Na pewno, bo takie dobre dopasowanie stopy do buta jest bardzo ważne i to też jest element, który pozwoli Wam nie skręcić tej nogi, czy nie, jak staniecie źle, nie poleci tak łatwo. Naprawdę. I to jest ważna rzecz, ale niestety ciężko mierzyć się komuś z LeBronami siedemnastkami. I ja wiem, że to są moje ulubione <laughs> buty w tym momencie, które, znaczy może ulubione nie, ale najwygodniejsze do gry i naj-, które uważam za najlepsze do gry z tych butów, które ja posiadam oczywiście. No, chociaż Kobe cztery. No, tu to by było na takie starcie, ale bardzo ciekawy pomysł na odcinek. Dajcie znać, czy byście chcieli taki zobaczyć. Ale ciężko rywalizować tutaj z LeBronami, ile jest cztery Lebrony wygrywają całe starcie. No, odrobina deklasacja, ale Lebrony zazwyczaj wygrywają wysoko. No. Dajcie znać, co wy myślicie, które but, czy serio to jest aż taka deklasacja. Jeśli chcecie kupić któreś buty, wbijajcie w link poniżej i kupujcie je z moich reflinków, będę bardzo wdzięczny. Oraz wbijajcie do opisu i tam też macie link do grupy na Discordzie, gdzie gadamy but o butach, pomagamy dobrać rozmiary, gdybyście nie wiedzieli, jaki kupić i wszystko co z tym związane z butami. Zawsze znajdziecie pomocnych ludzi, czy to mnie, czy jakichś tam adminów, czy zwykłych ludzi. Bardzo spoko atmosferka, zapraszam. I do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.